Strony Misiek i dzisiaj gramy znowu w Minecrafta, żeby no, żeby sobie zagrać. No, przydałoby się nagrywać, bo teraz tak rzadko nagrywam. Oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nic, nic was nie ominęło. Łapkujcie, jeśli wam się spodoba odcinek i oczywiście no. Aha! Wiem, że używanie miecza do niszczenia bloków to nubs, bardzo zła rzecz. Dobra, lecę na, na nią. O Boże. A. O. O. No. Nie! Ach, jestem takim nubem. Szkoda. Nie. <laughs> Dobra, nie będę grał na tym serwerze. Trudno jest dla mnie. Nie wiem. pięć osiem zero sześć. Dobra, tworzę nowy świat. Pokażę współdzielnie na tym. Stwórz. I tworzymy nowy świat. Tym razem już nie będzie na tym przetrwaniu. Dobra, już wioskę znalazłem. A to co to tam jest? To wygląda jak iglo. No chyba nie. Ale to iglo nie jest.
O, i widać tutaj jest tu iglo? Nie ma. Co jest? Co? Coś go atakowało. Nie no, już portal znalazłem. Często można znaleźć portal. <gasps> Co ja zrobię? Takie słabe rzeczy. Ta portal mogę ci, człowieku, zrobić. Bum. Dobra. Zróbmy sobie domek. Bum, bum, bum. Bum. Dobra, zróbmy takie domek nasz. Oczywiście jeden, jeden, dwa. A w ogóle nie wiem, ile to jest. Ten domek będzie nie, niesymetryczny, ale to nie moja sprawa. Planuję, żeby był tylko wysoki. No znaczy. Bum. Tak tutaj przy portalu. Nie wiem dlaczego, ale zrobię przy portalu. Bum, bum. Nie. Niełatwo jest grać na tablecie, więc tak to robię. Dziwnie. Bum, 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 bum. No co jest? Chciałbym kwarc. Jakiś. O.
To jest ładny blok. Idealny do budowania mojego pięknego domu. No nie. Okej. No nie no, koniku, chcesz być w mojej chałupie? Widzę, że sobie na tablecie szczególnie nie radzę. Oj. Najlepiej sobie nie radzę na tablecie, grając na survivalu. Na komputerze to ja bym był prosem totalnym, ale no, wiecie. Ja nagrywam na tablecie, a jeśli na komputer bym nagrywał, to i tak nie umiem. Znaczy, w sumie nie umiem. Bum. W sumie już na, na komputerze bym miał chyba całe już ściany zrobione. Choć już sobie radzę. Oj. Tylko fajne, że to palcem mogę. Bo wtedy przyciski trzeba było. Męczyć się z przesuwaniem przedmiotów. A tutaj po prostu klikasz. O nie, ja tego nie chcę niszczyć. Trochę jak bunkier to będzie wyglądać. Bo chciałbym, żeby tak to wyglądało trochę. No, aha, jeszcze tu. No nie, no to jest na... Ale to symetryczne nie jest. O, jak, co ja robię? Przydałoby się, żeby to się zmieniło. Bum, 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 bum. No nie, no co za kurek. Bum. Nie no, co te kuraki do, do mojej chałupy wchodzą? Chciałbyś, człowieku, żebyś było tu wejście. No co za człowiek. Co za człowiek.
No nie. Co ja robię? Hmm. A, drzwi trzeba zrobić takie bunkrowe. Nie, to nie takie. O tak. Te idealnie się... No co ja robię? To są idealnie takie do bunkrowania. No i niestety gdakaczku już się tu nie dostaniesz. Mógłbyś zostać, ale byś... Coś by się strasznego z tobą stało. O, wow. To jest piękne. Naprawdę piękny przedmiot do budowania chałupy. To znaczy nie chałupy, tylko... Dobra, teraz będę miał szczególnie problem. O, o nie. Ach. Nie. Budowanie na tablecie jest bardzo trudne i to jeszcze w Minecrafcie. Ach. Ale to jest trudne. A. Nie, chałupę se zniszczyłem. Nie, no co ja robię? No nie. Nie o to mi chodzi. O, teraz jest dobrze. Bum, bum. No i wreszcie. O, bardzo ładny blok. Dla mnie tak wygląda jak właśnie takie, hmm, jak to można powiedzieć, jak taka metalowa rzecz, nie wiem jak to się nazywa. Jakiś, jak, ja nie wiem co. Taki dziwny dźwięk to wydaje ten blok.
Jest już trochę czaję. Nie. O, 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 o. Nie. Bum. Noc się robi. A chałupa nawet nieoświetlona. Bum, bum, bum. Bum, bum. A wy kurczoki będziecie na polu! Ha! Nie będę wam pomagał. Wy kurczaki. Wy. No co, kurczoku? No już się, gościu. Nie pozwoliłem ci. <gasps> Co to? Pamiętam, że do tego jest potrzebny glow. Nie, co? Pamiętam, że do tego jest potrzebny glowstone. Ale ja wiem, co to robi. Więc nie będę tego robił, bo ostatnim bieg to wybuchnie. Tylko żebym przypadkiem nie ostatniego zrobił. Ciekawe, dlaczego do środka nie można wejść. Ale to byłoby zbyt O P w sumie chyba. Nie, to byłoby za fajne. To byłoby bardzo fajne. Bum. Tylko szczególnie dlaczego akurat glowstone'em, a nie jakimś lawą czy czymś w stylu takim bardziej endowym. End. No nie no. Jeszcze jeden przycisk już by ta chałupa mogła byłaby zniszczona. Ale bardzo dużo światło to daje. Zauważyłem. W komputerze ja już wiem, co, jak to działa, więc znaczy sprawdzałem to na komputerze, no i wiem, jak to działa. Po prostu bardzo dużo to działa jak chyba cztery T N T czy coś takiego. No, lub tylko dwa T N T. Więc bardzo no przecież to ładnie by wyglądał jako ten, jako Jako podłoga. Właśnie. To bardzo ładnie wygląda jako podłoga. No, bardzo ładnie to wygląda jako podłoga. Tylko że teraz jestem narażony, że może wybuchnąć. jeden, dwa, trzy, cztery. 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 To jest takie... Hmm. Trzeba uważać. A jakbym piąty bieg wziął, to uhuhu, nie byłoby za dobrze. No co jest? Nie! Chyba to będzie koniec tego odcinka. No. Raczej tak, bo już... Ile to już? siedemnaście minut, więc... Więc to będzie koniec tego odcinka. Cześć.